No i widzowie, w ostatnim odcinku dużo się podziało. Ja was witam serdecznie w kolejnym odcinku, widzowie, na tym kanale. Lecimy po 200 tysięcy widzów, to chociaż z tych subskrypcji będę mógł się cieszyć, bo z mojego aktualnego życia, widzowie, no nie za bardzo mogę się cieszyć. Groźby, podpalona chałupa, podpalony ciągnik przez nie wiadomo kogo, ukradziony ten sam jeszcze ciągnik. No sporo się tego, widzowie, nazbierało. I wy napiszcie hashtag afera, wam przypnę serduszko tego komentarza. O, jest już policja na szczęście, dobra. Widzowie, wiem, ja wiem, że miałem tego nie robić, ale zaraz wam wszystko wyjaśnię.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, wie pan co, ja dzwoniłem do pana, tylko tak fajnie było, jakbyśmy jakoś nie na widoku stanęli, dobra?
Mhm.
Wie pan co, weźmie pan radiowóz po prostu stąd, żeby tu nikt tego nie widział, bo tutaj są takie rzeczy, jak dzwoniłem przez telefon, no nie za fajne się dzieło. Pan sobie stanie może tutaj nawet do stodoły sobie pan zajedzie, do tego garażyku, albo za stodołą pan schowa, tutaj raczej nikt nas nie będzie obserwował z tej strony. Wie pan co, no problem jest taki, że ja zgłaszałem to podpalenie ostatnie ciągnika tego Ursusa 1634, co byliście.
No tak.
Co ja już nie nagrywałem. I proszę pana, no pamięta pan gospodarstwo, jak wyglądało?
No właśnie tu stał dom.
No i widzi pan?
No a co tu się stało?
Dobrze pana, no spalili mi dom drewniany, nawet straży nie wołałem, bo to tak szybko się stało. Po prostu ktoś mi podpalił dom, ale to już jest mniejsza o to, bo można sobie pomyśleć, a może coś zostawiłem, żelazko na przykład, nie wiem, jakieś zwarcie się zrobiło, różne duperele, prawda? Różne przypadki są.
Hmm?
Ale tutaj, proszę pana, była normalnie zostawiona kartka, ja panu pokażę zdjęcia. I tu jest tak w skrócie napisane, no pan sobie zobaczy, że tutaj no po prostu za to, że ja wezwałem policję do podpalenia ciągnika, to oni mi podpalili kolejną rzecz i tu jest napisane, żebym nie wzywał ogólnie policji i że ma być 50 tysięcy w torbie w stodole zostawione.
No to proszę nie zostawiać na pewno tego.
A jak nie zostawię, to co?
No my się tym zajmiemy, aby tylko nie zostawiać tych pieniędzy.
A tu da się w ogóle stąd, proszę pana, jakieś ślady czy coś znaleźć? Bo ja tak patrzyłem, no to z tego paleniska no to gówno widać.
No tam nawet jak kartka została, czy cokolwiek, no to wszystko, wszędzie to się znaleźć.
Ale proszę pana, ale ostatnio kartkę wam dałem do analizy temu drugiemu policjantowi, to on powiedział, że na kartce nie ma odcisków, bo ktoś musiał w rękawiczkach tych gumowych robić. To myśli pan, że z tej kartki coś ściągniecie, jak to jest ta sama najprawdopodobniej osoba, no nie wiem.
Na pewno coś gdzieś się znajdzie, aby tylko nie zostawiać tych pieniędzy, bo wtedy to już na pewno ich nie znajdziemy.
No ja nawet nie mam 50 tysięcy, proszę pana, to ja nie jestem w stanie tego zostawić, tak szczerze. To jak ja bym chciał nawet, to i tak bym musiał wziąć od kogoś pożyczyć, albo zrobić prowokację policyjną, proszę pana, i nie wiem, jutro na przykład się umówić z tym gościem, dać jakieś fałszywe pieniądze i wy byście zabezpieczyli teren i go złapali, bo to jak inaczej wy go chcecie złapać?
No nie wiem, na razie musimy posprawdzać tutaj wszystko, na pewno więcej przyjedzie policji, no i będziemy sprawdzać, czy nie ma żadnych odcisków ani nic.
Jak więcej policji, panie, przecież jak oni to zobaczą, to jeszcze przyjadą i mnie... Nie wiadomo, co mi zrobią. Pan myśli, że ja mam ochotę na jakieś problemy życiowe teraz?
No trudno, musimy to jakoś zrobić.
No ale to nie możecie przyjechać bez tych kamizelek takich, że to widać od razu, że policja?
Nie możemy przyjechać bez kamizelek.
Bez kamizelek i najlepiej by było tym nieoznakowanym samochodem, proszę pana, żeby on niech se stoi, ale to też, jeżeli ktoś nas teraz nawet obserwuje, bo tak, to nie zobaczymy, ale skąd pan wie, że ktoś nas nie obserwuje? I wy nagle będziecie tak chodzić i sprawdzać na przykład tutaj to, to co wtedy będzie?
No to nawet jak ktoś nas obserwuje, no to trudno, w tym momencie nic panu nie zrobi.
<laughs> Panie, za 2-3 minuty pan stąd odjedziesz, a ja zostaję sam tu. Ja wiem, że teraz mi nic nie zrobi przy policji, ale jak panowie pojadą, to co?
No to...
Nie da się jakiejś ochrony mieć z takiego tytułu, czy to jest za słaba sprawa, czy co?
No nie no, ochrony się nie da mieć. My musimy po prostu zbadać sprawę na razie, co się stało dokładnie, no i tyle.
Aha. No to przejdź się pan po tym, chociaż zobacz, co tu się dzieje, czy to jakiś technik musi być, czy co. Ja tu...
No nie no, ja nie jestem od tego.
No panie, ja żem tu łaził i to co tu? Tu ani odcisków pan nie znajdziesz, ani nic, to tu wszystko się spaliło. Zostało trochę gruzu, te deski powywalałem, które były. Ktoś musiał to ładnie podlać benzyną, że to raz dwa się tak podlało. Może gdzieś karnister jest, może jakieś ślady.
Ma pan gdzieś jakieś kamery, cokolwiek?
Kamery! Kamera była na domie, no.
Aha.
Czy pana to bawi? Bo nie wiem, czy słyszałem, czy pan się zaśmiał z tego, że kamera była akurat na domie. To słucham pana.
Nie.
Czego się pan... Pan się śmieje z tego, że kamera jedyny dowód... Nie, no co za... Panie, jedź pan stąd i daj mi pan święty spokój. Policja przyjeżdża i się śmieje z podpalenia jeszcze? No i na co się pan patrzysz? No to nie było wyraźne, ale słyszeliście. Policja normalnie się zaśmiał z tego, że kamera była tutaj na domie i się spaliła. Jedyny dowód. No zresztą jak ktoś se przyszedł z tej strony podpalić, no to przecież ta kamera i tak obowiązywała tylko na tamtą stronę gospodarstwa. Panie, jeszcze panu muszę coś powiedzieć, zapraszam tutaj, nie pan... Ja żartowałem z tym, że macie jechać, to... Panie, nawet jeżeli ktoś przyszedł z tej...
Dobrze, to co jeszcze?
Jak ktoś przyszedł z tej strony podpalić, to co ta kamera by dała, jak kamera była skierowana na tamtą stronę gospodarstwa?
No, a te materiały z kamery, no to one nie były gdzieś. Pan nie ma ich?
Nie, to nie było zapisywane w chmurze, bo ja zaoszczędziłem na tej kamerze. 100 zł zaoszczędziłem, ale nie było do tych danych, wie pan, przez aplikację.
No to trudno, te 100 złotych mogło panu palić dom.
Tak? Proszę pana, a jak na przykład wejść później do takiej chmury czy danych? Bo dane ja miałem zapisane na komputerze, tylko nie miałem w chmurze. A powiem panu lepiej, a wie pan, gdzie jest komputer?
Nie.
No tutaj gdzieś, w tych gruzach, widzi pan? Tego, nie wiem, też się spalił. Nie wiem, jak filmów montować teraz nawet dla widzów, bo nie mam komputera, nie mam niczego. Dobra, jedź ta stąd, bo wy mi tu widzę gówno pomożeta.
Dobrze, to do widzenia.
A przyjedzie jakiś technik albo coś za ileś?
No tak, przyjedzie, przyjedzie.
Dobra, to będę czekał. Wyłącz pan tę syrenę. Dobrze. Już na sygnałach wjeżdżacie. Mówiłem, że to ma być po cichu zrobione, na sygnałach jeszcze wjechali. No ja nie mogę po prostu z tą policją. No i co, widzowie? No nic, to trzeba się zabierać za jakieś tam obowiązki, które mamy w trakcie dnia. Na pewno znowu mleko sobie posprzedajemy. Na pewno poogarniałem bardzo, ale to bardzo, widzowie, dużo rzeczy związanych tak naprawdę z tymi paletami. Bo tutaj poukładaliśmy ten miód, który jeszcze nie nadaje się do sprzedawania, ale z racji tego, że mamy grudzień, to będziemy sobie na pewno, widzowie, sprzedawać tutaj truskawki w grudniu. I najprawdopodobniej tego mleka też troszeczkę sprzedamy, bo nie wiem, czy czekać, czy ile te zwierzęta właśnie już tam natepały tego. No, 4300, to może dzisiaj sobie jednak to odpuścimy. Także jakoś będę musiał sobie załadować te palety z truskawkami i je powywozić. I powiem wam, widzowie, jedną rzecz, jeżeli chodzi o truskawki, bo mieliśmy to sprzedawać, ale tu jest taki wykres, gdzie truskawki w grudniu, no, nie są najwyższej ceny. Jednak do stycznia trzeba poczekać, no to dużo nie brakuje, no ale trzeba poczekać i w styczniu to posprzedawać, żeby zaoszczędzić dużo pieniędzy. No i z takiej najważniejszej kwestii, to w grudniu zostaje nam, widzowie, pszenica. Jęczmień, którego też jest... W ogóle na jęczmień to jest ostatnia prosta, żeby to sprzedawać. No i widzowie, rzepak w grudniu też ma swoją bardzo dobrą cenę. Także ja sobie podczepię normalnie przyczepy i posprzedajemy sobie dzisiaj najprawdopodobniej zboża. Może parę truskawek sprzedam, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale no nie ma aż takiej rewelacji, jak ja szczerze myślałem, że będzie rewelacja. I kwestia, widzowie, tej przyczepy, bo też jest temat sporny. Właśnie. Jedna jeszcze ważna kwestia. Buraki też teoretycznie, widzowie... No buraki to jest kwestia taka, że możemy to sprzedać i teraz. One też w styczniu by miały swoją najwyższą cenę. Tylko że problem się pojawia jeden i który wam od razu, widzowie, na start wytłumaczę. Boże, bez świateł granie o tej porze roku to jest tragedia. Tutaj mamy przyczepy, które są zajęte burakami całkowicie i tu jest, widzowie, przyczepa, która też jest zajęta burakami całkowicie. No wszędzie te buraki sobie tak mniej więcej walnąłem na te przyczepy, nigdzie tego nie wysypowałem. I teraz nie mam w ogóle żadnych wolnych przyczep, żeby nawet zrealizować jakąkolwiek sprzedaż. Także już nie będę czekał sobie mniej więcej do niczego, tylko sobie po prostu to posprzedaję właśnie w tym momencie. No był, widzowie, ten policjant, jak widzieliście na start, gdzieś tam filmu, no i Co wam mogę powiedzieć, widzowie? Mi się to na przykład nie podoba, że on się tak śmiał z tego, że no wiadomo, no mi też się trochę śmiać chciało, no bo to jest takie zrządzenie losu, że wiecie, no masz kamery, jedyny dowód, który był akurat na budynku, który spłonął, jest w tej sprawie najważniejszy. No naprawdę lipa, ale widzowie, no co więcej zrobisz? No czekajcie, Jurex, gdzie jest w ogóle Jurex? Jurex to nie będzie tu? Czy to Jurex będzie, widzowie, aż tu? Tak, czyli Jurex będzie tam na samym dole, czyli dobrze mówiłem, oho. No zaraz chyba powyjeżdżamy i to elegancko sobie <laughs> powyjeżdżamy, coś mi się wydaje. No i widzowie co, no chałupa była ubezpieczona, tylko teraz trzeba znaleźć sprawcę, żebym ja zaraz nie poszedł gdzieś, widzowie, siedzieć za to, że ja O kurde. O kurde mole. No nie, no zaczepiłem, widzowie, nawet opór nie pomaga, żeby wyjechać. Ale i zakopię i tyle będzie. O kurde, osiada do przodu i do tyłu. Nie, nie, nie. No i udało się, widzowie, mi wyjechać i wracając do tamtego tematu, no, że ja siedzieć gdzieś nie poszedł za to, że dwa podpalenia tak nagle, no ale to też wiecie, no ja sam sobie bym nie podpalał tego, żeby, nie wiem, no wymuszać to odszkodowanie. Mimo że za Ursusa tamtego odszkodowanie było bardzo duże i w kolejnym odcinku nie wiem, co się będzie działo tak naprawdę, bo w planach mam zimowy zakup ciągnika. Czyli zakup Ursusa, którego wybraliście w poprzednim filmie, gdzie wam go pokazałem jako ogłoszenie, ale ogłoszenia zapomniałem wstawić do filmu, także ogłoszenia nie było. <laughs> A najlepsze jest to, widzowie, że 20 minut siedziałem i szykowałem ogłoszenie, żeby wyglądało realnie, a później jak montowałem ten film na szybko, to zapomniałem o tym, że w ogóle miałem to wstawić. No i tak wyszło, widzowie, że tego po prostu nie mieliście. Też, widzowie, z ważnych kwestii. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie domu, ono też obowiązuje w razie pożaru, w razie czego. Tylko teraz tak, jeżeli przyjedzie ten policyjny technik, który nie wiem, o której będzie, nie mam bladego pojęcia, bo oni będą badać na pewno tą sprawę, no to tam pewnie wyjdzie, że to było oblane może benzyną, może to drewno było po prostu podpalone i ono samo z siebie tak się zajarało. Nie mam bladego pojęcia, nie jestem znawcą, nie znam się, widzowie, także zobaczymy dopiero jak oni będą sobie badać tą sprawę. No nie mów, Renata, że nie masz siły wyjechać pod górę. Dobra, powoli, powoli sobie idzie, ale te górki, widzowie, no są tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo pokaźne. I nie wiem, jak ta sprawa się potoczy, nie wiem, jak ta sprawa będzie wyglądała. Naprawdę jedno takie kluczowe słowo to jest, widzowie, nie wiem, bo nie mam na to ja dalszego wpływu. Dlaczego nie zdecydowałem się No tak jakby pójść na układ z tymi porywaczami, podpalaczami, bo to gangsterami, nie wiem jak to nazwać, no wszystkie określenia najprawdopodobniej są trafne. No to widzowie, po pierwsze, 50 tysięcy zostawić, kupa pieniędzy. Mamy kredyt. Dopiero wkraczamy w etap zimowej sprzedaży. Jeszcze na koncie nie mam z pieniędzy z ubezpieczenia Ursusa 1634. Te pieniądze pójdą tak czy jak na zakup Ursusa 1934, także je możemy sobie całkowicie wykasować z naszego budżetu. Jak ja bym to dał, zresztą skąd takie pieniądze wziąć? No mam teoretycznie na koncie, ale to zanim bym powypłacał, mamy prawie 60 tysięcy na koncie, no to zanim bym to wszystko powypłacał, to i tak do jutra bym się nie wyrobił. Najlepszą opcją, tak doszedłem do wniosku, że jest ta policyjna zasadzka. Tylko teraz tak, jeżeli ktoś nas obserwował, widzowie, no to żebyś ja nie mam problemów po prostu, bo boję się tych ludzi, naprawdę się boję, no bo to ktoś ci wleci, nie zostawisz im pieniędzy, to może są zdolni do czegokolwiek i robią to wszystko w sposób taki subtelny totalnie, no bo wiecie, oni wiedzą, kiedy mnie nie ma na gospodarstwie, bo kradzież ciągnika była podczas tego, gdy ja byłem na polu. Podpalenie gospodarstwa, domu co prawda tylko, było wtedy, gdy mnie nie było na gospodarstwie. Czyli oni śledzą mnie tak jakby. Jeżeli chodzi o rozkład dnia, no to tak jakby no nie mogą znać rozkładu dnia, bo ja nie chodzę do normalnej widzowie pracy, tylko jeżdżę w pole. Także tutaj no jak jadę w pole, to wtedy... Zresztą jeżeli ktoś mnie obserwuje widzowie, o Boże jak nim buja, o Boże jak nim buja, zaraz... Ale te przyczepy go zaczęły ciągnąć. No to wtedy oni dopiero jak ja wyjadę ciągnikiem mogą po prostu wbijać. Ale mogłem zrobić coś takiego, tylko skąd ja miałem wiedzieć, żeby wyjechać ciągnikiem i zaraz wrócić i może byśmy przyłapali kogoś na gorącym uczynku. No ale to wszystko jest widzowie może, no bo to skąd ja miałem wiedzieć, że takie w ogóle coś będzie miało tutaj miejsce. No jest źle, no ale co wam mogę powiedzieć? Teraz się boję jeszcze bardziej, bo ten policjant, ja myślałem, że oni jakoś mnie zabezpieczą, no tutaj nie wiem, na... Chociaż nie wiem, jakiś policjant będzie obserwował ten dom. Ja wiem, że my jesteśmy na wsi i na wsi to jest mało policjantów i widzowie najprawdopodobniej nikt by nie miał czasu stać, nie wiem, gdzieś w krzakach czy coś takiego. Ale jak oni przyjeżdżają i ten radiowóz policyjny jest widać z mega dalekiej odległości, no to widzowie, nie oszukujmy się, ale jeżeli ktoś mnie obserwował faktycznie, jeżeli taka sytuacja miała miejsce, no to oni już na 100% wiedzą, że ja wezwałem policję do tego domu, a nie do Ursusa, bo sprawa Ursusa jest już, widzowie, no jakby nie patrzeć, zakończona. No i no jesteśmy po prostu w dupie. No zdecydowałem się na ten ruch z policją, no bo to tak jak mówię, no jeżeli oni by mi na przykład teraz jeszcze taką hipotezę wam dam, Zabierają mi te 50 tysięcy. Sprawa z podpaleniem gospodarstwa domu nie trafia po prostu na komisariat, nie trafia do policji, nie ma żadnych zeznań. Oni zabierają sobie te 50 tysięcy złotych. Ja nie mam 50 tysięcy złotych, a oni na przykład za, nie wiem, miesiąc piszą znowu kartkę, albo nie daj Boże coś podpalają, że mam zostawić kolejne 50 tysięcy złotych gdzieś i co, ja bym miał tak dawać te pieniądze jakimś bandytom, tak nie wiem, cały czas na bieżąco, bo oni chcą tego. No to po prostu ten krok taki w stronę policji był jedyny. Mogłem też zadzwonić po kumpli, którzy by mogli pomóc, ale też nie wiadomo, czy tamci nie będą mieli nic przy sobie podczas tego, żeby na przykład jakieś, nie wiem, strzały nie poszły. No nie, no za duże ryzyko. Lepiej widzowie po prostu pójść na policję. A szczególnie, że makowiec ostatnio na komendzie bardzo mi smakował. No był po prostu przepyszny ten makowiec. Jadłem sobie z dyżurnym, z komendantem sobie jadłem tego makowca. Mega sprawa. Jeżeli chodzi o zeznania Ursusa 1634, bo widzowie, jeżeli chodzi o te, no to oni byli dzisiaj po prostu u mnie, no bo już też nie chciałem jechać na komisariat, bo nie wiedziałem, czy ktoś to obserwuje, ale też nie przemyślałem za bardzo tej sytuacji, że tutaj jak policja przyjedzie, też będzie to widać, ale już pal go licho z tą, widzowie, sprawą. Ogólnie odbijamy się, widzowie, od dna. 65 tysięcy, pasowałoby nam pospłacać troszeczkę kredyt, tylko też jeżeli chodzi o spłatę kredytu, mamy 700 tysięcy i ja nie za bardzo pamiętam, jak to wszystko wyglądało już tak czysto wizualnie, żeby to wszystko było spłacone, ale zaraz jak dojedziemy na gospodarstwo, to sobie zobaczymy, bo 700 koła jest tu, a limit farminga, żeby wziąć kredyt, w moim wypadku nie mam bladego pojęcia, czy on się zwiększa, czy on się nie zwiększa, czy jest cały czas taki sam. Było 500 albo 525 tysięcy, albo to od budżetu zależy, jaki masz, jak bierzesz ten kredyt. Nie mam, widzowie, kompletnie bladego pojęcia, jak to wszystko się prezentuje, ale zaraz zobaczymy, żeby te obliczenia się w nich nie pomylić. No bo ja, jeżeli chodzi o pieniądze na każdą serię, mam po prostu... No w notatniku mam przygotowany plik, taki jeden, gdzie mam kompletnie po każdym odcinku zapisaną kwotę, jakie mamy pieniądze na każdej serii. No. I żeby się nie pogubić, także widzowie, to, że wy myślicie, że czasami jest na odcinku, nie wiem, tak jak sobie włączę 10 milionów, to 10 milionów po prostu jest, bo trzeba było coś kupić do odcinka, takiego niezwiązanego z moim na przykład gospodarstwem, a to nie jest tak, że po prostu my mamy te 10 milionów, <laughs> tylko mamy czasami, nie wiem, po 5-6 tysięcy, ale trzeba było dodać, a jak się dodaje pieniądze, to ja zazwyczaj robię coś takiego i wpisuję tutaj na przykład totalnie randomowe rzeczy, żeby nam starczyło na wszystko, co trzeba przygotować odcinek. No ale myślę, że kto tego nie rozumie, to jest dziwny. <laughs> Tak w skrócie. Dobra, zabieramy się, widzowie, za spłatę kredytu i będziemy sobie w tym czasie jeszcze od razu ładować, myślę, że pszenicę i jęczmień to ja sobie wywalę od razu. Boże, tak to dziwnie wygląda, jak tu nie ma tej chałupy. To jest tak...
No to mega, mega, mega po prostu jest dziwnie, jak nie ma tutaj, widzowie, tej chałupy. Czekajcie, ciach. No i troszkę za daleko żeśmy podjechali. Dobra. Pszenica 15, okej. I teraz, widzowie, ważne kwestie, czyli sprzedaż, znaczy spłata. Mamy 500 tysięcy, tak jak mówiłem, widzowie. Czyli tak, raz, dwa. No 200 tysięcy do tego, co mamy tutaj, trzeba po prostu doliczać i będzie wszystko dobrze. <sighs> Czyli zostaje nam, widzowie, na ten moment 650 tysięcy złotych kredytu do spłaty. Chore, po prostu to są, widzowie, chore liczby, no. Co innego wam mogę powiedzieć. Gdzie jest najwyższa cena, widzowie, za pszenicę? Bo pszenica oczywiście w grudniu, Jurex, czyli w tym samym miejscu, a jęczmień, widzowie, też u Jurexa. Czyli teoretycznie można było podczepić sobie trzy przyczepy na raz, ale w praktyce wiadomo, widzowie, że za bardzo tego ten zestaw nie pociągnie. Dobra, dajmy sobie dwie pełne przyczepy, a co nam zostanie po prostu w silosach, to widzowie, ja i tak sobie będę odpalał w czwartek live'a, to i tak, widzowie, będę po prostu to sprzedawał, no na live'ie te takie mniejsze wartości. Jeżeli chodzi o rzepaki, też pewnie na live'ie sobie to poogarniamy, a tamten temat jeszcze związany z tamtą sprzedażą, też widzowie pewnie sobie poogarniamy gdzieś tam na odcinku. Mógłbym te palety też powywozić, ale też widzowie nie wiem, czy to jest jakiś bardzo opłacalny aktualnie biznes, mimo że z miodu będziemy mieli dużo pieniędzy, ale też pasowałoby, widzowie, te palety na okrągło sobie przestawiać, bo później się dzieje coś takiego, że nie ma kompletnie wolnego miejsca na nowe palety, czy to z miodem, czy to z czymkolwiek. Dajmy sobie tak. Ale też to pewnie zobaczycie już w kolejnym odcinku, jak będzie ładnie poukładane. Dobra. No i też, widzowie, jeszcze fajnym sposobem na pewno by była ta prowokacja policyjna, że wiecie, oni by ich zatrzymali, my byśmy dali te sztuczne pieniądze, no bo takie rzeczy się po prostu dzieją i myślę, że to nie byłoby ciężko ogarnąć, no bo chyba, że wiecie, no też jeżeli oni śledzą to gospodarstwo, chociaż no tam są pola i ten, jak on ucieknie w tamte krzaczory, nawet jeżeli, no bo jeżeli będzie policja na gospodarstwie, a oni śledzą to gospodarstwo cały czas, no to widzowie, on sobie może po prostu nie odebrać tych pieniędzy. I zrobić mi jeszcze większą krzywdę, że faktycznie ktoś się o tym dowiedział. Też jest taka opcja, której widzowie po prostu no, na ten moment nie możemy wykluczyć. Ale widzowie, też jest opcja numer 2, że policja po prostu gdzieś się schowa od tyłu, tylko no nie wiadomo, z której strony on obserwuje gospodarstwo, to no może trzeba było jednak im zapłacić te pieniądze. Teraz to ja już się w tym wszystkim, widzowie, gubię. Po prostu jest jak jest. Co będzie, to będzie i tyle. Jak zginę, to zginę. Jak nie zginę, to przeżyję. Może będzie Znowu to samo! Znowu to samo, bo skręt zły zrobiłem, widzowie. Jadę teraz, widzowie, inną drogą na ten skup, żeby nie jechać przez te górki. Bo tam jak pojedziemy, to chyba tak bardziej naokoło będziemy zmuszeni jechać, ale myślę, że to będzie dosyć dobre rozwiązanie dla nas. Ze względu na to, że te góry ominiemy, a lepiej jechać jednak cały czas ze z góry i na pod górę sobie wracać na pusto już. I przynajmniej mieć spokój z tym całościowym wyjazdem. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu, ile jest u was stopni, bo jak ja... Czekajcie, ja zaraz wam powiem, ile u mnie jest stopni. Ale dzisiaj jest taki upał, jak i wczoraj. No po prostu jest jakaś istna tragedia, jeżeli chodzi o pogodę. 29 stopni o godzinie, jak ja to nagrywam, prawie 13. Prawie 3 dychy stopni już jest w naszym pięknym kraju. Jest gorąco, ja muszę mieć okno jeszcze zamknięte, widzowie, jak to nagrywam. Ale dzięki Bogu już... No, który dzisiaj jest dzień? 19, czyli widzowie już 19 za miesiąc. To tak za 20 dni mniej więcej już będę nagrywał swoje filmy, no 20, ponad 20. Jakieś 25 dni i swoje filmy już będę, widzowie, nagrywał w domu, gdzie będę miał dużo większy pokój, będę miał okno cały czas otwarte do nagrywania, będę miał przewiew idealnie z okna na komputer, czyli on już nie powinien aż tak się grzać, chociaż jak będzie temperatura na dworze też 30 stopni, to raczej go chłodzić za bardzo nie będzie. Ale w każdym bądź razie będzie, widzowie, na okres letni perfekcyjnie nagrywać. I też nie wiem, kiedy wam vloga wstawić, bo jest jeden vlog nagrany, drugi mamy nagrywać tak naprawdę w piątek z ryb. Odcinek taki bardziej specjalny, żeby jednego testa zrobić. No i widzowie, nie wiem, kiedy wam to tak naprawdę wstawiać. Wiecie? Nie mam bladego pojęcia, bo nie ma w ogóle żadnego dnia wolnego w trakcie tygodnia odcinkowego, tak zwanego, żeby widzowie wstawić dla was odcinek na przykład z jakiegoś vlogasa, żeby wstawić odcinek z tego, tamtego, no nie ma po prostu. A teraz jeszcze widzowie, jak wy to oglądacie, to wy to oglądacie też nie wiem którego, 20 któregoś na pewno czerwca, no to widzowie mniej więcej od 15 lipca, czyli połowa lipca wlatuje nowa seria na kanał. Zamiast której serii jeszcze nie wiem, ale na pewno zamiast której serii, widzowie, ta seria będzie musiała wlecieć. No na pewno nie za polskich sąsiadów, na pewno nie za PGR, na pewno nie za polską wieś, ale może za Od nędzy do pieniędzy byśmy wrzucili, chociaż też nie za bardzo chcę się żegnać, widzowie, tak szczerze z tamtą serią, ale zobaczymy, co życie pokaże i będziemy wtedy wszystko, widzowie, po prostu widzieć. No jest tragedia, jeżeli chodzi o takie światło tutaj podczas jazdy, no to jest tragedia po prostu, widzowie, i to taka mocna. No, ale na takim oświetleniu jak sobie jedziesz, no ale w dzień wiadomo, że aż tak bardzo oświetlony nie będziesz latał, no ale renówka, jeżeli chodzi o pracę na przykład nocną, no to perfekto, no nie? Oto oświetlenie.
Oho! Dobra, poszło, poszło. Dobra, ja sobie zgaszę, może sobie pojadę na tych takich bardziej, tych dziennych, zwykłych światłach, czyli tych prostych. No i podjedziemy sobie od tej mańki i znowu to będziemy wysypywać. Powiem wam, żeby ponagrywać całą sprzedaż zbóż taką zimową i tego wszystkiego, no to trzeba mieć naprawdę od groma czasu na odcinek, bo tutaj ja widzę, że mam 35 minut nagrania. A widzowie, zrobiliśmy drugi dopiero transport z pełnymi w ogóle przyczepami. O, 198. Z pszenicy powinno być więcej pieniędzy niż z buraka. Dobra, dwie na raz będziemy sobie wywalać, widzowie. I mam nadzieję, że coś tam z tego zrobimy. Ta jest ogólnie na bok wysypywana, a ta, widzowie, normalnie sypie się z tego, co widzę na tył. Ile będzie z tego pieniądzów? Dobra. 13 200. Ej, widzowie, tak szczerze wam powiem teraz. Ja nie wiem, jak ja mam, nie wiem, spłacić ten kredyt. 650 tysięcy. A ja muszę mordy jeszcze nawozy kupić i opryski kupić na wiosnę, po zimie. Nie wiem, daj Boże, żeby, nie wiem, te truskawki plus miód dały dużo pieniędzy. Żeby chociaż zostać na kolejny sezon z kredytem takim, no jak jest 650, no to widzowie, jakby było chociaż tego kredytu tak ze 400 tysięcy, to ja bym się mega cieszył, ale no nie oszukujmy się, widzowie, no to jest mega, mega ciężkie do zrobienia. Teraz w ogóle jeszcze nie mam domu, nie mam gdzie mieszkać, no to też trzeba pasowałoby jakąś klitę sobie postawić albo chociaż jakąś przyczepę kempingową sobie kupić. No nie, widzowie, jest po prostu tragedia, no. Jest tragedia, jeżeli chodzi o to gospodarstwo. A my, widzowie, widzimy się już bliżej gospodarki, jak będziemy pewnie jeszcze jakiś kursik robić. Tylko właśnie ja nie wiem z czym. Może tą jedną przyczepę byśmy wzięli i tych buraków jeszcze może sprzedali? No. No i widzowie, sprzedaż zakończona. Udało nam się zarobić z tego troszeczkę fajnych nawet pieniędzy. I ma być policyjny technik, bo ja dostałem SMS-a, że ma być... Kurde, jest 12:23. Aj, to jeszcze trochę, widzowie. 12:45 ma być policyjny... To by był policyjny technik? No jest jakiś gościo. Dzień dobry, to pan jest z policji? Policyjny technik?
Mówiłem ci, żebyś nie wzywał policji.
O kurde.
Ale jak... Policji ja nie wzywałem,
Miałeś nie wzywać policji.
to... Ale to tylko ten ma być, nie policjant, tylko...
Zobacz na mój pasek, miałeś nie wzywać policji.
Ale co ty masz przy sobie? Weź, tylko nie wyciągaj tego, ja jestem spokojny, ja... Naprawdę ja nie chcę się kłócić. Nie chcę się,
Była kartka. Miał być okup i nie wzywano policja.
Okup... Wiesz co? Tylko że ja nie miałem właśnie z czego, ale... Dlaczego ja? W ogóle...
Czemu wezwałeś policję?
Nie wzywałem, to nie było policji na gospodarstwie,
Była.
to było w sprawie podpalenia jeszcze tego Ursusa, a nie domu. Obiecuję, naprawdę,
Była policja, widać było wszystko.
ja załatwię te 50 tysięcy na pewno.
Stój, bo strzelę.
Dobra.
Jedziesz za karę z nami.
Ale gdzie?
Do lasu.
Ale jak, po co do lasu?
Zobaczysz.
Gdzie, ale jak lasu?
Drzwi są pozamykane, nigdzie nie uciekniesz. Wsiadaj.
Ej. Ale ja nie wsiadam, jak my mamy jechać do lasu. Jeszcze za 20 minut dopiero będzie.
Wsiadaj.
A nie może... Ty, ja mam kolegę, który ma te pieniądze. Ja zaraz je przyniosę. Dasz mi 20 minut?
Wsiadaj. Wsiadaj. Bo strzelę. Dobrze.
A czemu ty w ogóle mnie tak podstępem wziąłeś, jak jakiś budowlaniec jesteś ubrany? Kurde, pozamykane. No weźcie, panowie, darujcie mi życie, naprawdę, no ja zapłacę te 50 tysięcy. A czego w ogóle wy mi tak robicie? Czego mi ukradliście ciągnik i podpaliliście? Co ja wam zrobiłem? <laughs> Widzowie, widzimy się może w kolejnym odcinku, a może się już nigdy nie widzimy, nie wiem.